Pochwalony Jezus Chrystus. Nowy rok, nowe życie, wszystko niech będzie w Chrystusie. Zachęcam, wołaj, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, żeby ten dzień był razem z Tobą, umacniaj mnie. Dzisiaj Ewangelia jest o tożsamości. Święty Jan jest pytany, kto Ty jesteś? I w całej rozmowie mówi, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. To, co Jan mówi o sobie, jest jego misją. I myślę, że na początku roku dobrze zadać sobie to pytanie. Kim jesteś? Kim jestem? Żeby określić swoją misję, przypomnieć ją sobie. Święty Jan Chrzciciel nie żył długo. trzydzieści jeden lat, jak został ściętym, miał wtedy może trzydzieści dwa, dokładnie nie wiemy. Natomiast wypełnił swoją misję pomimo młodego wieku. Kim ty jesteś? Jak siebie określasz? Jaka jest twoja misja? W kierunku do Boga, patrząc na to, jak Bóg działa w tobie, jak powołuje ciebie, kim jesteś? Ja to pytanie sobie też zadaję. Kim jestem? Niech każdy z nas odpowie sam przed sobą, przed Bogiem, żeby naznaczyć sobie kierunek, jak rozpoznaje swoje życie. Być może ktoś powie, jestem człowiekiem. To też jest dużo, bo być człowiekiem to jest, to jest dużo. Wiemy dobrze, że wiele osób nie jest człowiekiem. Nie mówimy teraz co do określenia gatunku, tylko czasami nawet mąż czy żona dla siebie nawzajem nie są człowiekiem. Czy, czy dziecko nie jest człowiekiem dla rodziców. I, i my to rozumiemy. Więc kim jestem? Jak siebie określam? Zapraszam, żebyśmy pobyli dzisiaj z tą refleksją. To jest pytanie z Ewangelii, nie moje. Święty Jan je otrzymuje. Kim ty jesteś? Jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę Panu. Błogosławię wam na to pytanie, na zamyślenie. Niech początek roku będzie od razu w Bogu cały. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam dalej do kolędowania. Niech nasze serce rośnie, niech wszystko w nas idzie w kierunku Pana Jezusa. Możemy tutaj kliknąć poniżej kolendę i pobyć dalej przy Panu. Do zobaczenia.